Witam w świecie izotopii. Jeżeli interesuje Cię styl życia slow, czyli taki stan, w którym czujesz się człowiekiem, a nie robotem, któremu ktoś w dodatku włączył funkcję turbo, to pewnie nie obce Ci jest pojęcie uważności. Uważność po angielsku mindfulness, czyli dosłownie pełnia umysłu. Czym jest uważność, jak ją praktykować i kiedy? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Teraz, kiedy oglądasz ten film, zastanów się, czy jesteś w pełni skoncentrowana na tej czynności, a może akurat robisz coś w kuchni albo jesz posiłek, a Twoje myśli wybiegają w przyszłość, myślisz o tym, co będziesz jeszcze masz, co masz jeszcze dzisiaj do zrobienia. Mnie bardzo często zdarza się robić wiele rzeczy na autopilocie. I na przykład zamiast do apteki dojeżdżam do sklepu spożywczego, bo się zagapiłam po drodze, zamyśliłam po drodze, albo kiedy po wyjściu z domu zastanawiam się, czy zamknęłam drzwi i wyłączyłam żelazko, to zupełnie nie mogę sobie tych czynności przypomnieć, ponieważ wykonałam je zupełnie automatycznie.
Styl życia slow polega na przyjemności doświadczania bycia w chwili obecnej, cieszenia się i doceniania każdej chwili. W końcu całe nasze życie składa się właśnie z takich chwil następujących po sobie jedna po drugiej. Podstawą życia slow jest więc radość wynikająca z radości bycia. Najczęściej jednak funkcjonujemy w trybie działania. Realizujemy wtedy kilka czynności naraz, myśląc, że pomaga nam w tym tak zwana podzielność uwagi. Ten tryb automatycznego działania jest w sumie bardzo przydatny. Możemy na przykład prowadzić samochód i załatwiać ważne telefony albo po prostu pogadać z przyjaciółką. Problem powstaje jednak, gdy pozostajemy w tym trybie zbyt długo. Ja znam takie osoby, dla których nawet urlop staje się listą zadań do zrealizowania.
Praktyka uważności to właśnie świadome i regularne przestawianie się z trybu działania na tryb bycia, a korzyści tego są rozliczne. Redukcja stresu, poprawa jakości snu, poprawa koncentracji, zwiększona kreatywność i lepsze zarządzanie emocjami. Dlatego wielu lekarzy zaleca praktykę uważności jako wspomaganie leczenia wielu chorób, zwłaszcza tych przewlekłych o podłożu immunologicznym. Badania kliniczne, wyniki badań klinicznych znajdziesz na stronie Amerykańskiego Stowarzyszenia Badań nad Uważnością.
Ja określam uważność jako taki specjalny stan świadomości, który uruchamiam w sobie, kierując celowo uwagę na chwilę obecną. Mam tu na myśli całkowite skupienie uwagi, bez jakiegokolwiek oceniania, osądzania czy wydawania opinii. Chodzi o czystą obserwację, zauważenie odczuć, wrażeń, rejestrowanie ich wszystkimi zmysłami, bez wybiegania w przeszłość lub w przyszłość. To skupienie się na teraźniejszości, w pełni na chwili obecnej jest szczególnie ważne w stanie umysłu, jaki nazywamy stanem uważności. Praktyka uważności jest bardzo stara, bo wywodzi się z buddyjskiej tradycji sprzed ponad 2,5 tysiąca lat, ale nie jest to w żadnym razie praktyka religijna. Ma ona swoje uzasadnienie w psychologii człowieka, fizjologii i chemii ludzkiego mózgu i jest z powodzeniem stosowana przez wyznawców różnych religii na całym świecie.
Ja dla swojego własnego użytku podzieliłam sobie praktykę uważności na takie dwa rodzaje. Praktykę formalną i praktykę nieformalną. Praktyka formalna to takie specjalnie przeznaczone i zaplanowane w czasie ćwiczenia. To na przykład medytacja na siedząco, joga albo koherencja serca. Ja staram się znaleźć codziennie chociaż kilka minut na tę formalną praktykę uważności.
Praktyka nieformalna polega na włączeniu trybu uważności do każdego aspektu codzienności, na przykład jedzenia posiłku, przerwy na kawę, a nawet podczas wykonywania domowych obowiązków, na przykład prasowania. Właśnie ta nieformalna praktyka uważności stanowi moim zdaniem podstawowy element życia w stylu slow.
Przedstawię Ci teraz trzy propozycje uważnego doświadczania codzienności w stylu slow.
Obudź się z pełną uwagą. Zaraz po przebudzeniu, jeszcze leżąc w łóżku, pomyśl o tym, że już nie śpisz. Połóż dłoń na brzuchu i zrób kilka głębszych oddechów. Zwróć uwagę, jak zachowuje się Twoje ciało, jakie mięśnie napinają się i pracują, kiedy wykonujesz pierwsze ruchy i podczas wstawania z łóżka. Zrób to bez pośpiechu i bez gonitwy myśli. Jeszcze zdążysz przełączyć się na tryb działania. Włącz tryb świadomego bycia podczas wykonywania drobnych czynności. Każdego dnia wybierz choćby jedną drobną czynność. Może to być mycie zębów, przygotowanie posiłku, zamykanie drzwi. I spróbuj wykonać tę czynność z pełną uwagą, koncentrując się wszystkimi zmysłami na tej jednej chwili.
Ja tutaj z pełną uważnością oddaję się przyjemności odpakowywania wspaniałej torby marki Nashe. Koncentruję się na momencie dotyku tej wspaniałej, delikatnej skóry, szeleście worka ochronnego i rozchodzącemu się delikatnemu zapachowi skóry. Kolejną propozycją praktykowania uważności jest uważne oddychanie. To dobry sposób na przełączenie się z trybu działania na tryb bycia poprzez skupienie uwagi na własnym oddechu. Ja na początku ustawiałam sobie dyskretny alarm w telefonie pod tytułem przerwa na oddech, a przerwa polegała po prostu na tym, że zatrzymywałam się na chwilę na spokojne wzięcie 5 głębokich oddechów i rozluźnienie mięśni ciała. Można też powiązać określoną czynność z takim świadomym oddychaniem, na przykład podczas mycia rąk albo czesania włosów. Polecam też tę praktykę przed jakimś ważnym spotkaniem albo ważnym telefonem, no albo po jakimś stresującym i pełnym napięcia wydarzeniu.
Dzisiejszy odcinek to takie wprowadzenie do tematu uważności, więc jeżeli masz jakieś większe doświadczenie w tym temacie, to koniecznie podziel się swoimi doświadczeniami, pomysłami w komentarzach. Będzie to wspaniałe rozszerzenie tego tematu dla mnie, ale również i dla innych widzów tego kanału. Dla tych, którzy regularnie obserwują mój kanał, to dodam, że dzisiaj kręcę odcinek nie u siebie. Jestem na takim trochę gościnnych występach wyjazdowych i jak zwykle bardzo poproszę o kciuki, jeżeli filmik się podobał, to bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Podzielenie się może tym tematem z kimś znajomym, kto też się trybem życia slow interesuje. Uważność to naprawdę bardzo ważny element życia typu slow. Ja na dzisiaj bardzo dziękuję już za uwagę, serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia za 2 tygodnie.